Riverek, a to jest oczywiście kolejny odcinek z naszej zarąbistej serii Minecraft SkyWars na serwerze JasMC, oczywiście. A jak? No, a więc ja już tam nie będę czekał, aż wy mi kurde jednego komentarza dotyczącego serii napiszecie. Tylko zdecydowałem sam, że The Wallsów nie będzie i chyba robię serię z SG, z Survival Games. No albo z tego Villager Defense, ale kurde. Villager Defense taka kurde gierka też jest spoko. Tylko że ona trochę jest nudząca po paru tych. To tak ciągle robisz to samo, to zabijasz, to zabijasz, a Survival Games to znowu tak trochę bardziej gierka na dwóch jest, więc ja nie wiem, naprawdę nie wiem. No i oczywiście za tydzień doczekacie się nowego głosu, ponieważ kupuję nowy mikrofon. Tak, nareszcie się do tego zmusiłem. No i co? No i zaczynamy arenkę, tutaj już się rozpoczęła. Tutaj pięknie opróżniamy skrzyneczki, no nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Tak, tak. Tak, tak. Tylko mieczyk mamy niedobry, ale klata jak będzie, to i tak jest git. O, jest klata, dobra. Okej. O, żelazny mieczyk, no to bardzo mi się podoba. Dobra, otwieramy to. I to. I mamy cały armor. Dobra. Bucik tam jeszcze strzela. Tutaj widzę, że jego galotki się mi przydadzą. Tylko nie mam czym go rzucić. O, strzel, strzel, strzel. Kurde, by mi to dał nożyczki, ale nie mogłem. Oj, oj, oj. A chyba się do niego zaraz będę próbował przedostać. A ten już do mnie idzie. Nie. Nie do mnie. To jak wszyscy są... Kurde, ale bym go zrzucił. To ja się do niego przejdę. Zaciąłem mu galoty. Dobra, idziemy. Strzela. Kurde, w dupę. Hasz jeden, no.
O to kurde, w dupę! Ja pierdzielę. Ściągnął mnie jeden, kurde. W dupę. No i co? Pierwsza ręka jak zawsze przegrana, no a co mogłoby się po mnie spodziewać? O, już w sumie nie będę musiała robić cięcia. O, zbugowana tabliczka! Uiiii, zbugowana tabliczka, znowu się zbugowała. Dobra. Ja robię krótkie cięcie i widzimy się po krótkim, może długim, nie wiem, cięciu. Elo. Siema, ja witam was po krótkim cięciu. No i jesteśmy na arence, za którą nie przepadam, ale na tej mapce jeszcze nie byłem. Tutaj jest jedna skrzynka, tutaj jest druga skrzynka. Trzeba się po nie wybrać, może będzie coś fajnego. Ale nie wiem, nie wiem. To się okaże. O, skórzana. Na razie itemki są takie, takie, takie sobie. No ale zobaczymy, jak będzie dalej. Oby były strzały. Tu są strzały. No, to git. To możemy się pobawić. Siup, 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 siup. Miksturka leczenia. Dobra. Miksturka sobie tutaj wezmę. O, spoczko. O kurde. Mamy dobrych przeciwników. Muszę się tutaj jakoś dostać. Bo to jest na widzów. A ja tam spróbuję jakoś się A, już mnie napierdziela. Trzeba uważać. Kurde! Prawie, prawie, ale zawsze muszą mnie zwrócić, jak już w końcu mają budowlę wielką. Dobra. Wódka wylana. Good! Aj, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Kurde, nie ten przycisk. Nacisnąłem zamiast shifta, nacisnąłem spację i się nie udało. Dobra. No i przechodzimy. I tu zrobię sobie tak. Później tak będzie trzeba nakręcić, więc już tak zrobię. Oj, woda. Woda zawsze trzeba wziąć trochę więcej. Woda zawsze przydatna jest. Ciach, ciach. Tylko właśnie jak robię taki slalomik, to woda trochę na krócej wystarcza, no ale... Fuck! Co to było? Ej, no kurde, panie! Shifta trzymam, no... Kurde w dupę! Ale bóg, co to miało być?
No ja pierdzielę, bez jaj. Co to miało być? Ja pierdzielę, nie. Nie, to jest przesada. To jest kurde przesada. Gdzie takie coś? Trzymam shifta, a ten mi kurde zajdzie wyrąbany. Jesteśmy na arence, nie musiałem robić cięcia. Kurde, pełna arenka prawie. Tutaj są dwa miejsca dla VIP-ów. No. Kurde. Kurde. Ażyn. Kurzyn. Tu stój. Gdzie jest ta pan? Łeba, ty muszę. Tomaszek Fyty. Tomaszek Fyty. Soj. Może się zgodzi. Jak tak, to spoko. Ma czerwone oczy. Toż to niedobrze. Muszę się do niego wybrać. Chociaż on może mnie zaczarować tymi oczami i mnie zabić. O kurde, ja chcę potkę na stręża. Potka na stręża jest w 3 dupy OP. Kurde. Nigdy nie mogę mieć jakiejś fajnej itemy. I zawsze na odcinku mam słabe itemy. Ja, no dla mnie trochę, to nie powiem, ale ogólnie jestem dobry. Ale ja nigdy na odcinku nie mam dobrych itemów. Nigdy. Może parę razy miałem dobre itemy na odcinku, no już mogę przyznać, że miałem parę razy, kurde. Raz na ruski rok mi się zdarzy, że mam na odcinku dobre itemy. No ale teraz w sumie nie są takie złe. Okej, to ustawiamy. <gasps> Twój kask mi się przyda do kolekcji. I twoja łeb. Co za debil. Jaki debil wyrzucił sobie ty. O kurde. Ej, nie, ja nie mogę z tego jego czerwonych oczów. Kurde, on ma tam płotki? Muszę spróbować. To chyba nie ma. Kurde. Udało mu się skubaniec. Ale mam jeszcze łuk. O! Jest, dostał! Aj, nie poleciał, kurde. Okej. Tutaj zaraz będzie, bo on idzie na środek, skubaniec. To zaraz tu się wybije. Wiedziałem.
O, też ma strzał. Kurde. Próbuję mnie odgonić, ale tutaj kurde dojdzie na ten środek. Jedynie, że zrobię mój myk. On sobie będzie budował, a ja przejdę do niego w tym czasie. To jest też dobry myk. Albo tak z góry go za... Ja pierdzielę, nie! O kurde. Fuck, nie zjadłem koks jabłka, kurde! Dupę, no. No, kurde, lawę. A może, nie wiem, nie mam co do roboty, to może dzisiaj nagram jeszcze odcinek z tego. Albo z... O, Survival Games, tam myślę, że Survival Games będzie odpowiednią grą. Więc dzisiaj nagram Survival Gamesy. Jutro je dostaniecie. Myślę, że wygram, bo w Survival Games muszę przyznać, że jestem dosyć dobry. Nie jestem bardzo dobry, ale jestem dosyć dobry, bo gram na serwerze, wczoraj grałem 5 razy i 3 razy wygrałem, więc dla mnie to jest bardzo, bardzo dobrze, nie? No, jakby było tak na Skywarsach, to ja bym bardzo się cieszył, nie? No, ale ja gram w Skywarsy tylko na odcinkach, dlatego tak słabo. Mój kolega Pestek, nie wiem, no chyba był na odcinku, jak z Listkiem grałem, to on po prostu, byłem u niego, on grał pół godziny i 300 końców zdobył w pół godziny, nie? To jest koks, trzy dupy. Z nim bym mógł coś nagrać, bo on to tam koksi. Ale poćwiczę trochę nad technikami jakimiś, kurde, obronnymi i w ogóle to się coś zrobi. Trzeba tylko poćwiczyć. Tutaj bewsztyka im zostawię. O. Sto już mają. A jednak nie. Tego próbuję zrzucić, ależ mu to nie idzie. Aj, prawie mu udało się go zrzucić. Zrzucę go. Dostał. Jest mój kill. Jest mój kill? No. Kurde. Nie mój kill. O. Tamten stoi w miejscu. Kurde. Teraz co mam zrobić, jak mnie wszyscy tutaj otoczyli akurat?
Ten jest koks. Ja nie mam miecza nawet, no Boże. Muszę do tego się jakoś przedostać nareszcie. Ej, zrzucę go. Tak, to jest dobry pomysł. Ten tu się do nikogo nie wybiera. 1 plus. O, leci, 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 leci w niego. Jest, dostanie, dostanie, teraz dostanie. Jest! Dostał mój kill, dziękuję. Dobra, mamy 2 punkty, 2 końce mamy. Bardzo ładnie. Jest, kurde, kill nareszcie. A jeszcze mamy 6 jajek i zostałem tylko ja i dwóch kolesi. No kurde, nie chcę krakać, że... Ale... Mogę to wygrać, ale mogę też przegrać, bo mam słabe itemy, ten tu koleś ma dobre itemy i ten również ma dobre itemy. Więc naprawdę nie wiem, ale postaram się to wygrać. To chyba będzie ostatnia ręka, bo myślę, że ona będzie naprawdę dosyć dużo trwała. Dosyć dużo, naprawdę. Tak mi się przynajmniej zdaje, bo to tutaj się łatwo nie poddam. Chociaż wybrałbym się na środek, ale to nie jest takie proste niestety, proszę Państwa. Tamten debil coś strzela do tego, ale wątpię, że go trafi. Ale co, ja bym się do niego wybrał, kurde, albo bym go zrzucił z czegoś, tylko nie mam z czego zbytnio. No tak 5 jajek, kurde, nie chcę tracić, zostawię na koniec. A może coś się stanie. To muszę sobie jakę wyrobić, żebym go widział. Kurde! Trafił. Sniper Elite. Kurde. O, jeszcze jedna propozycja do was. Piszcie w komentarzach. Survival Games albo Battlefield 3 Minecraft lub CSGO. CSGO, ale nie w Minecraft, tylko normalne. CSGO też mogę nagrać. Na 100% będę lamił. Ale cóż, początki zawsze są trudne. Dostanie. Dostał. Zaraz mu się klocki skończą. A ten jak tam? Tego tam nie wygląda. Ile mam strzał? O, 12 strzał. Lecik. Ten debil coś będzie kombinował tam. Dobra. Nie trafiłem w niego, ale tutaj mogłem już w niego strzelać. A, dostał, jest. No, to, kurde. Co za cieciu. Cieciuchu ty. Prawie dostał. 8 strzał. Nie jest źle. Tamtego cieciucha trzeba też zdjąć. Dobra.
Dobra. Kurde, trudno, trudno. Naprawdę trudno, mam 5 strzał i 4 jajka. Trudno, trudno będzie wygrać naprawdę z takimi, kurde, dobrymi... Nie wiem, czy mają skilla albo coś, ale z dobrymi przeciwnikami pod względem ich ekwipunku, ich EQ. Mają dobre w trzy dupy te EQ. Może nie tak w trzy dupy, takie o, jaki koks, ja pierdzielę. Nigdy w życiu takiego nie miałem, tylko wiecie. Lepsi ode mnie, no co to jest, kurde. Skóra i kości. Kurde, no jak mi się do niego dostać, jak ten debil ciągle strzela? Teraz mnie strzelisz? Teraz mnie strzelisz? Teraz mnie strzelisz? Kurde się pytam. Teraz mnie strzelisz? Teraz mnie strzelisz? Nie strzelisz. Teraz mnie strzelisz? Teraz mnie strzelisz, kurde? Nie strzelisz. Teraz mnie strzelisz? No kurde! Co za cieciuch! Boże święty. Ja tu chcę z nim się pogodzić, a ten mnie kurde strzela. Ja chcę go zabić, a ten mnie strzela, kurde. Jak ułom możliwości, kurde, bojowych. Tutaj trzeba jakoś zrobić jakieś wejście. No co za cieciuch osrany! Ja pierdzielę. Debil jeden. Głupi. No teraz się wal. Ja tu jeszcze sobie zrobię szybkie wejście do domu. Teraz nie możesz, kurde, pocałować mi w dupę. Ostro, kurde. Co za cieciuch osrany. No fuck, no znowu ten shift. Chwilę trzyma i zaraz się kończy. Tak jakby miał, kurde, limit czasu. A tamten cieciuch co robi? Mamy dwóch cieciuchów na mapce. Pierwszy raz. Temat filmu: cieciuchy. A, mamy. Mamy, kurde, tytuł filmu. Mamy tytuł filmu. Dobra, jest cieciuchy mam. Mam cieciuchy. Czuk.
Kupić cieciów mnie z wędki wali. Siup. Nie! Jak teraz dojdę na środek, chcę tu widzieć, kurde, pełno komentarzy na, kurde, to. Jaką serię robić. No to za ułom możliwości, kurde. Lepiej głupi. Patrz, patrz, patrz. Kurde, w dupę walnie mnie. A nie, jednak nie. Ty ci tu głupi. Kurde. Noż, kurde. Pindra. No, to za osranie, ty mu się już ta wędka skończy. No, porąbne, no zaraz. No, on mi kurde z tą wędką! Ja pierdzielę! Wędkarz osrany. O, mamy nowy tytuł odcinka, kurde, wędkarz. Ja pierdzielę, cieciuch osrany. Ciesiu z wędką, o. Cieciuch z wędką będzie odpowiednim nazwą. Wiem już, jak unika tej jego wędki osranej. No kurde, w dupę jeszcze spadłem prawie. Teraz tutaj trzeba robić slalomiki, żeby mnie nie walnął. A nie, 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 nie. Ja pierdziul. Ten cieciuch do mnie idzie teraz. O ty. Głupi cieciuch. Bo ten mnie, kurde, strzelał, a ten mnie próbuje zdjąć. O kurde, kurde, utopiłbym się zaraz. Muszę coś wkąsić. Tamtego cieciucha wal. No teraz mnie dwa cieciuchy z wędkami walą. No zarąbiście, kurde. Dziękuję. Osrańce z wędkami, cieciuchy pierdzielone. Niemyte, kurde. Mnie walą z wędkami jak takie osrańce. Ja pierdzielę. Nie można nigdzie przejść, bo mnie, kurde, z wędkami napierdzielają. Boże święty, nie. Teraz sobie omówimy wszystkie sprawy. A więc tak. Pytania do was. Pierwsze. Challenge'u niestety nie będzie. No, nie chciało wam się zadawać pytań, no to trudno. No niestety, no. Seria akurat to jest seria, tą zaraz kończymy, no jedynie, że chcecie. Piszcie, czy chcecie, czy nie, bo ja mogę ją albo kontynuować, albo ją skończyć, zrobić tamtą, albo robić tą i tą, bo ja wiem, że niektórym po paru tam, nie wiem, po 8 odcinkach już się seria nudzi po prostu, bo praktycznie ciągle robię to samo. No, a w sumie jakby były dwie główne serie na kanale, tak na przykład z CS:GO i z tego. Ok. Dobra, mamy już tu sojusz chyba z kolesiem. Pach, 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 pach.
Pach. Pach, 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 pach. To. Dobra. Nie mamy takich złych itemów, tylko gdzie jest druga skrzynka? Gdzie jest druga skrzynka? No teraz nie mamy zbytnio dobrych itemów. A gdzie jest ten dragon coś? O, ja mam z tym sojusz. Ten tutaj do mnie zmierza. To Rudolf jeden. A nie, on zmierza do skrzynki. Do go też ściągnę. No. Pobalować sobie nie pobalował. Zbytnio. Tylko tutaj woda chyba... A nie, woda chyba nie powinna zamarznąć. Ale ją sobie wyleję, bo woda to woda zawsze. Tylko ten dragon się coś na mnie będzie... O, jeszcze tu mamy jaką fajną podstawkę, no. No tu te cieciuchy jak z wędkami, jakbym był, to by mnie nie załatwiło przynajmniej. Bym miał coraz bliżej, coraz bliżej by się udało jakoś. Co my tu mamy? No i teraz mogę sobie patrzeć. No i przejdziemy sobie na jego wyspę. Pięknie. Okej. O ja. No to ładnie. No to ładnie. Ja pierdzielę. Ja nie wierzę. Takie itemy zostawił. Ja pierdzielę. A druga skrzynia gdzie jest? Ej, na tej mapce jest chyba jedna skrzynka tylko. Ja na niej grałem raz. O, no teraz to mamy itemy, proszę państwa. Tutaj ktoś był. Ja mam z Dragonem sojusz. Muszę się gdzieś, kurde, lać mi się jeszcze chce, ale wstrzymam, bo nie chcę was odupczać. Albo zrobię... Albo nie, bo mnie ściągnął. Chciałem zrobić cięcie, ale stwierdziłem, co ten dragon tam kurde odpierdziela. Mają sojusz. No powiedz.
Ja się tutaj jakoś zakopię. Bo muszę iść się wylać, bo chyba zaraz się kurde zleję na amen. Zakopię się tu jakoś. Dobra. Przyjdę za dosłownie kurde parę sekund. Albo z jednej strony zrobię cięcie, nie będę was zanudzał. Siemaneczko, jestem po krótkim cięciu. No niestety jak poszłem się załatwić, mnie zabili, no i co, no i lipa, no. Nic tu nie będę mówił, no. Trudno. Może byśmy mieli tą wygraną, może nie byśmy mieli tą wygraną. No to tam wiecie. Tam już gdzieś był restart chyba. Uuu, la la la, hej, la la la. O kurde. Kurde, znowu weszłem na kogoś. Hej, la la la. Hej, la la la. Asagali, tra la la lu, ali tra pu la la. <laughs> Wkurzyłem się. Kupiłem ninja. Dobra. Kupiłem ninja, ale to tam wie. Ninja, co to jest? Co to jest ninja? Mamy ninja jest, kurde, ninja jest ninja tam. Se pogramy, se tepniemy, se wszystko będziemy. Se mieli będziemy, se my spokój będziemy mieli, super la pasta. Uuu, pan Roma. Hej, la la la. Hej, la la la. O. A, zawsze filmuję sobie. Chyba z tym mam. Olisz. Puu, mamy enderpearlki. Ciach, ciach. A, to się tylko przyda na razie. Tak, zaraz idziemy na szeregi. To. O, to się przyda tylko. Dobra. No i to po... Coś się zbagowało. Kurde, lak! Buca, buca, he, he, buca, buca, he, he, buca, buca, lak. No jaki lak? Tu, jestem. Fuck, fuck. Fuck, tylko nie to, tylko nie to, tylko nie to, nie, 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 nie. Kurde, kurde, jak ty się tu, jak ty tu weszłaś? Osrany lak, tak bym ją zabił, no kurde.
Kurde, tak się wkurzyłem, że pierdzielę, usuwam Minecrafta, no nie, no nie usunę, ale no ja pierdzielę, będziecie kurde ze mnie lać. No nie. Ja pierdzielę, no to ja już kończę. Dobra, zlamiłem, kurde, jak zawsze, może na Survival Gamesach lub BF-ie, nie będę BF-a cisnął ładnie. Nie będę tak lamił, nie? No ale co? Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie, no i zadawajcie oczywiście pytanka, co wolicie. CS:GO, może Survival Games, a może BF3 na Minecrafcie. No to już od was zależy tam, kto pierwszy, ten lepszy napisze, tam to się liczy tylko może kurde jeden, dwa osób niech napisze i będzie bardzo, bardzo, bardzo spoczko. No i oczywiście jak na przykład napiszecie, że chcecie BF-a i ja nagram jeden odcinek, nikomu nie będzie się podobało, ani nic, będą tam pisać, że do dupy, kończ serię, no to jak skończę serię, zrobię jakąś inną, na przykład Survival Games albo z CS:GO. No bo jednej serii nie mogę mieć na kanale, więc no, co tu mówić więcej, no. Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie, jak to zawsze mówię, no i tym, kurde, tą arenką zdupczoną kończymy dzisiejszy odcinek, no i trzymajcie się, no jutro, kurde, poniedziałek do szkoły. Jest mi się, kurde, niedziela taka dupna trochę, bo pogoda jak w dupie jest i tak. Ale co? Jakoś się przeżyje ten jeszcze tydzień w tej szkole, no. Więc no, to co tu więcej mówić? No co? No elo!